Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasami jakaś osoba po prostu nie wychodzi z twojej głowy? Nawet gdy próbujesz się rozproszyć, nawet gdy czas mija, ona wciąż tam jest. Obecna w twoich myślach, w twoich snach, między wierszami twojej codzienności. Czy to ci się kiedyś przydarzyło? Jeśli tak, być może to, co przeżywasz, to coś więcej niż tęsknota czy przywiązanie. Być może jest to głębsze wezwanie, energetyczne odbicie, połączenie duszy próbujące ci coś powiedzieć. I o tym właśnie chcę dziś z tobą porozmawiać. Intymna, szczera rozmowa, jakbyśmy pili razem kawę i wspólnie odkrywali niewidzialne warstwy łączące dwie osoby. Ponieważ gdy Jung mówił, że jesteśmy połączeni niewidzialnymi nićmi z tym, czego potrzebujemy, wiedział, że nie każda uporczywa myśl jest przypadkowa. Czasami jest to zaproszenie do świadomości. Prawda jest taka, że nie zawsze potrafimy od razu zrozumieć, dlaczego ktoś zajmuje tak wiele miejsca w naszych myślach. Czasami jest to ktoś, kogo ledwo znamy. Innym razem jest to ktoś z przeszłości, kto od dawna nie jest częścią naszego życia. A jednak ta osoba upiera się, by się pojawiać. W środku ciszy, w snach, w przypadkowych momentach dnia. Dlaczego tak się dzieje? Czy istnieje większy cel za tymi połączeniami? A może jesteśmy po prostu uwięzieni w nierozwiązanych wspomnieniach i emocjach? Te pytania nas prowokują. I być może odpowiedź leży mniej w logice, a bardziej w energii. Ponieważ to, co czujemy, to, co wibruje w ciszy, ma znacznie większą moc, niż sobie wyobrażamy. Czy zdarzyło ci się myśleć o kimś tak dużo, że zacząłeś się zastanawiać, czy ta osoba też o mnie myśli? To nie tylko ciekawość, czasami to prawie intuicja, jakby coś niewidzialnego przyciągało nasze myśli do niej dzień po dniu. I nieważne, jak bardzo staramy się odwrócić uwagę, twarz, imię, jej obecność wraca. Może to powodować niepokój, dezorientację, nawet poczucie winy. Ale co jeśli to nie chodzi tylko o tęsknotę czy obsesję? Co jeśli istnieje realne, energetyczne połączenie? Jung uczy nas, że jesteśmy czymś więcej niż naszymi świadomymi myślami. Za tym, co czujemy, działa ukryty świat, zbiorowa nieświadomość, archetypy, więzi przekraczające czas i przestrzeń. I tutaj wszystko zaczyna nabierać innego wymiaru. Ponieważ gdy uporczywie o kimś myślimy, być może nie jest to tylko kwestia racjonalna czy emocjonalna.
Może to być energetyczny rezonans, wibracyjna więź między dwiema duszami. Czy czułeś to kiedyś? Jakby myśl nie była twoja, ale po prostu przechodziła przez ciebie? To prawie tak, jakbyśmy odbierali częstotliwość pochodzącą od drugiej osoby, jakby umysł działał jak duchowa antena. Jung mówił o synchronicznościach, wydarzeniach, które chociaż nie mają związku przyczynowego, mają głębokie znaczenie. I być może myślenie o kimś tak często jest synchronicznością, wezwaniem duszy, wskazówką z nieświadomości, zaproszeniem do zbadania czegoś głębszego, co próbuje się wyłonić. Ale jak odróżnić to od zwykłej obsesji? Jak wiedzieć, czy to, co czujemy, jest duchowym połączeniem, czy tylko wytworem naszego świadomego umysłu próbującego wypełnić pustkę? Prawda jest taka, że często mylimy intensywność z głębią. Myślenie dużo o kimś może być odbiciem potrzeby, projekcji, desperackiej próby znalezienia na zewnątrz tego, czego jeszcze nie rozpoznaliśmy w sobie. I tu wkracza praca wewnętrzna. Jung mówił, to, czemu się opierasz, trwa. Być może ta uporczywa myśl jest w rzeczywistości lustrem, odbiciem czegoś nierozwiązanego, czegoś, co chce być zobaczone, uleczone lub zintegrowane w nas. Więc pytam cię, ta osoba, która żyje w twoim umyśle, co ona dla ciebie reprezentuje? Czy symbolizuje miłość, bezpieczeństwo, pragnienie, odrzucenie, a może ideał, którego jeszcze nie znalazłeś w sobie? Ta refleksja jest głęboka, wiem, ale konieczna, ponieważ często stałe myślenie o kimś nie dotyczy samej osoby, ale tego, co ona w nas budzi. I w tym momencie psychologia Junga staje się tak potężna. Zaprasza nas, byśmy spojrzeli poza powierzchnię, poza drugą osobę i zanurzyli się w tym, co jest aktywowane w nas. Jung mówił, że wszystko, co głęboko nas dotyka w innych, jest w rzeczywistości manifestacją tego, co jest ukryte w nas samych. I dlatego ciągłe myślenie o kimś może być zaproszeniem do indywiduacji, do procesu integracji naszej psychiki. Nie chodzi o osobę, ale o symbol, który ona reprezentuje. To twoja dusza, próbująca pokazać ci coś, co musi być zobaczone, zrozumiane i uzdrowione. Być może ta osoba reprezentuje część ciebie, która tęskni za połączeniem, za potwierdzeniem, a nawet za uwolnieniem. Czy zatrzymałeś się kiedyś, by zapytać siebie, co dokładnie ta osoba we mnie budzi? Nie powierzchownie, ale na głębszym poziomie. Czy to pragnienie? Czy to strach? Czy to nostalgia? A może coś, co czujesz, że straciłeś i próbujesz odnaleźć przez nią?
Jung zaprasza nas do uczciwego spojrzenia na te wewnętrzne obrazy, ponieważ często to, co wydaje się obsesją na punkcie kogoś, jest tylko próbą duszy, by zaprowadzić nas z powrotem do domu, do środka. I oto punkt, który może wszystko zmienić. Nie zawsze myślimy o kimś z jego powodu. Czasami reprezentuje ona coś, czego jeszcze nie zintegrowaliśmy w sobie. Może to być nieprzeżyty archetyp, nierozpoznany cień, a nawet aspekt naszego wewnętrznego dziecka wołającego o uwagę. Kiedy ktoś aktywuje to wszystko w nas, czujemy się, jakbyśmy byli energetycznie przyciągani. Ale czy to naprawdę ona? Czy to, co ona sprawia, że czujemy o samych sobie? Czy zdarzyło ci się poznać kogoś i nawet bez dużego kontaktu ta osoba po prostu nie wychodzi ci z głowy? Próbujesz ignorować, próbujesz się zajmować, ale ona upiera się, by pojawiać się w twoich myślach, snach, w twojej ciszy. Może wydawać się to przypadkowe, ale z energetycznego i psychicznego punktu widzenia zawsze jest powód. A Jung pomaga nam to zrozumieć poprzez koncepcję synchroniczności i zbiorowej nieświadomości. Kiedy coś lub ktoś pojawia się z intensywnością, to dlatego, że niesie wiadomość. Ta wiadomość może być wezwaniem do spojrzenia w głąb siebie, na część, którą ta osoba symbolicznie reprezentuje. Być może jest ona lustrem jeszcze niezintegrowanego cienia, lub może reprezentacją ukrytego pragnienia, wspomnienia, tęsknoty za czymś, czego jeszcze nie przeżyłeś. Jung mówił, że wszystko, co głęboko nas dotyka z zewnątrz, niesie coś, czego jeszcze nie znaleźliśmy w sobie. Dlatego ciągłe myślenie o kimś może być w rzeczywistości okazją do samopoznania. Pomyśl ze mną, co ta osoba w tobie budzi. Nie tylko w kategoriach romantycznych uczuć czy tęsknoty, ale w kategoriach głębokich emocji, niemal archetypowych. Czy ta osoba budzi w tobie pragnienie przynależności, bycia widzianym, zrozumianym? A może ujawnia strach przed odrzuceniem, opuszczeniem, a nawet strach przed prawdziwą miłością? To pytania, które nie mają prostych odpowiedzi, ale warto je sobie szczerze zadać. Carl Jung mówił, że to, co głęboko dotyka nas w innych, jest ściśle związane z tym, czego nie rozpoznajemy w sobie. Więc uporczywe myślenie o kimś może nie dotyczyć tylko tej osoby, ale tego, co ona reprezentuje w tobie. Być może symbolizuje część twojej psychiki, której jeszcze nie zintegrowałeś, nieprzeżyte pragnienie, aspekt twojego cienia, a nawet wezwanie do transformacji, którego unikałeś.
I tutaj refleksja się pogłębia. Co dokładnie ta osoba pokazuje ci o tobie samym? Co budzi w tobie? Co jest tak trudne do zignorowania? Czy to przypomnienie o czymś, co straciłeś? Stłumione pragnienie? A może nawet stara rana emocjonalna, która wciąż cicho pulsuje, czekając na uzdrowienie? Te pytania mogą wydawać się na pierwszy rzut oka niewygodne, ale są oknami do głębokiego samopoznania. Carl Jung nauczył nas, że wszystko, co tłumimy lub nie rozpoznajemy w sobie, zostaje ostatecznie rzutowane na innych. I często to, co najbardziej nas przyciąga lub przeszkadza w kimś, mówi więcej o tym, co jest nieświadome w nas, niż o samej osobie. Więc kiedy nie możesz przestać myśleć o kimś, może to być zaproszenie od twojej nieświadomości. Spójrz na to. Jest tu coś, co wymaga twojej uwagi. I to coś może nie dotyczyć samej osoby, ale tego, co ona dla ciebie reprezentuje. Być może reprezentuje pragnienie, którego jeszcze nie miałeś odwagi przeżyć. Być może symbolizuje starą ranę, która wciąż jest otwarta. Albo może być lustrem odbijającym część ciebie, której jeszcze nie zintegrowałeś. Zbyt dużo myślenia o kimś w tym sensie dotyczy mniej drugiej osoby, a bardziej ciebie samego ze sobą. Carl Jung nauczył nas, że wszystko, co nas niepokoi lub intensywnie przyciąga w drugim człowieku, mówi więcej o naszej własnej nieświadomości niż o samej osobie. Zatrzymaj się więc na chwilę i zapytaj siebie, co dokładnie ta osoba we mnie budzi? Jaką część mnie aktywuje? Czego właściwie szukam w niej? Co może powinienem znaleźć w sobie? To pytanie, mimo że proste, może otworzyć głębokie drzwi w tobie. Czasami myślimy tak dużo o kimś, ponieważ ta osoba reprezentuje coś, czego jeszcze nie rozwinęliśmy wewnętrznie. Cechę, pragnienie, nierozwiązaną ranę. Jung nazwałby to projekcją. A kiedy to rozpoznajemy, dzieje się coś magicznego. Przestajemy szukać w innych tego, co można znaleźć tylko w nas samych. I tutaj pojawia się jeden z najpotężniejszych kluczy do samopoznania – obserwowanie z obecnością powtarzających się wzorców. Czy zauważyłeś, że masz zwyczaj myślenia o osobach, których nie ma już w twoim życiu? Albo odczuwania intensywnego połączenia z kimś, kogo ledwo znasz? Co dokładnie ta osoba wywołuje w tobie? Potrzebę, inspirację, ból, nostalgię, bezpieczeństwo? Odpowiedź może leżeć mniej w osobie, a bardziej w emocji, którą ona aktywuje.
Czasami te połączenia uczą nas o częściach nas samych, które były zaniedbywane. Być może ta osoba, która nie wychodzi ci z głowy, reprezentuje dawne marzenie, które odłożyłeś na półkę, albo cechę, którą musisz zintegrować w sobie. Jung mówił, że wszystko, co nas przyciąga lub niepokoi w innych, jest odbiciem tego, co istnieje w nas. Więc co ta osoba odbija z ciebie dla ciebie? Dlatego częste myślenie o kimś może być wezwaniem do spojrzenia do wewnątrz. Może być zaproszeniem życia do ponownego odwiedzenia zapomnianych części twojej duszy. A kiedy ignorujemy to wezwanie, ostatecznie mylimy głębię z obsesją lub połączenie z potrzebą. Ale kiedy naprawdę słuchamy, wtedy tak, otwieramy przestrzeń na uzdrowienie, na integrację, naprawdę. I może teraz się zastanawiasz, ale skąd mam wiedzieć, czy to połączenie jest prawdziwe, czy tylko iluzją mojego umysłu? To uzasadnione pytanie, a odpowiedź leży mniej w natychmiastowej pewności, a bardziej w sposobie, w jaki ta osoba dotyka cię wewnętrznie. Czy czujesz ekspansję, czy kurczenie się? Czy czujesz spokój, czy pobudzenie? Ponieważ w głębi duszy nasza dusza rozpoznaje to, co rzeczywiste, nawet gdy umysł jest wciąż pełen wątpliwości. Carl Jung mówił, że wszystko, co nas irytuje u innych, może doprowadzić nas do lepszego zrozumienia samych siebie. I odwrotnie też jest prawdą. Wszystko, co głęboko nas przyciąga w kimś, może ujawnić części nas, które zapomnieliśmy lub stłumiliśmy. Dlatego, gdy tak dużo myślisz o jakiejś osobie, warto zadać sobie pytanie, co w niej pokazuje mi o mnie samym, czego jeszcze nie dostrzegłem w pełni. Czy projektujesz na tę osobę jakąś cechę, którą chciałbyś rozwinąć w sobie? A może niezagojona rana, stłumiona emocja, coś, co twoja dusza chce uzdrowić? Czasami ta uporczywa myśl dotyczy mniej drugiej osoby, a bardziej wewnętrznego wezwania, przypomnienia, że coś w tobie wymaga przyjęcia, zrozumienia, transformacji. Czy kiedykolwiek to czułeś, jakby ta obecność budziła coś uśpionego w tobie? Carl Jung uczy nas, że to, co negujemy w sobie, powraca przebrane za przeznaczenie. I ile razy dzieje się to w formie osoby? Tej, która pojawia się nie fizycznie, ale mentalnie. Dzień po dniu, jak echo.
Myśl nie odchodzi, ponieważ być może nie chodzi tylko o nią. Być może ta uporczywość jest doskonałym lustrem, byś zobaczył zapomnianą część siebie. I pytam cię, co dokładnie ta osoba sprawia, że czujesz? Czy to tęsknota, pragnienie, gniew, ból, strach? Cokolwiek to jest, ta emocja ma korzeń i prawdopodobnie jest on w tobie. Ponieważ w gruncie rzeczy nie chodzi tylko o drugą osobę, ale o to, co ona budzi. I tu zaczyna się wewnętrzna praca. Jung mówił, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Ciągłe myślenie o kimś może być wezwaniem nieświadomości, proszącym o uwagę. I być może dlatego ignorowanie tych myśli lub próba ich stłumienia nie działa, ponieważ dusza chce być wysłuchana, a nie uciszona. Stała myśl może być sposobem, w jaki nieświadomość znalazła, by skłonić cię do spojrzenia na zaniedbaną część siebie. Rana, nieprzeżyte pragnienie, niezintegrowane wspomnienie. Zamiast walczyć z tym, może warto zbadać to ze współczuciem. Pomyśl o tym, jak o cichym zaproszeniu do samouzdrowienia. Zamiast pytać, dlaczego nie mogę przestać myśleć o tej osobie? Swinga być może bardziej potężne pytanie brzmi, co ta stała myśl próbuje mi pokazać o mnie samym? Czy to emocjonalna pustka? Potrzeba, którą próbowałeś ignorować? A może lekcja, która nie została jeszcze w pełni zrozumiana? Carl Jung przypomina nam, że wszystko, czemu nie stawiamy czoła w sobie, ostatecznie manifestuje się na zewnątrz jako przeznaczenie. A czasami to przeznaczenie przybiera formę osoby, która pojawia się wielokrotnie w naszym umyśle. Nie dlatego, że jest odpowiedzią, ale dlatego, że jest lustrem. Odbicie naszej własnej duszy, proszące o uwagę, proszące o spojrzenie, zrozumienie i w końcu przyjęcie. Być może dlatego ta osoba wydaje się tak obecna, choć nieobecna, ponieważ reprezentuje coś, co nie zostało jeszcze w pełni zintegrowane w nas. Może to być nieprzeżyte pragnienie, niewyrażona emocja, część nas, którą stłumiliśmy i która teraz szuka manifestacji poprzez jej obraz. Czy kiedykolwiek o tym pomyślałeś, że czasami myślenie o kimś jest w rzeczywistości nieświadomą próbą myślenia o sobie? Dlatego nie możemy ignorować tych myśli. Nie chodzi o romantyzowanie stałej obecności kogoś w umyśle, ale o zbadanie, co ona prosi nas, byśmy zobaczyli. Jung mówił, że to, co ignorujemy w sobie, powraca z zewnątrz jako przeznaczenie. A co jeśli ta osoba, ta uporczywa myśl, jest właśnie wezwaniem twojego przeznaczenia? Zaproszeniem do głębszego zanurzenia się w samego siebie?
Być może projektujesz na tę osobę nierozpoznaną część siebie. Być może reprezentuje ona pragnienie, nierozwiązany ból, część twojej nieświadomości, która woła o zauważenie. I nie ma znaczenia, czy ta osoba jest blisko, czy daleko, czy wciąż ze sobą rozmawiacie, czy nie. Prawdziwa transformacja nie zależy od drugiej osoby, ale od sposobu, w jaki decydujemy się przyjąć to, co budzi się w nas. Więc najpotężniejsze pytanie, jakie możesz sobie teraz zadać, brzmi, co ta osoba budzi we mnie? Czy to tęsknota, ból, miłość, gniew, pragnienie? Co kryje się za tą powtarzającą się myślą? Kiedy zatrzymujemy się, by obserwować z obecnością, zdajemy sobie sprawę, że ciągłe myślenie o kimś jest jak lustro duszy. Wezwanie, byśmy zanurzyli się głębiej w nasze własne emocje i w podróż indywiduacji, o której Jung tak wiele mówił. I często to wezwanie może przyjść przebrane za niepokój, za tęsknotę, która nie mija, za pytania bez odpowiedzi. Ale co jeśli zamiast próbować uciszyć ten głos, posłuchalibyśmy, co próbuje powiedzieć? Ponieważ w głębi duszy ciągłe myślenie o kimś może być zaproszeniem naszej nieświadomości, by spojrzeć do wewnątrz, by odzyskać zapomniane części nas samych. Wspomnienia, traumy, nieprzeżyte pragnienia, a nawet potencjały, których jeszcze nie odważyliśmy się wyrazić. I właśnie tutaj pojawia się piękno wewnętrznej pracy. Zrozumienie, że nie wszystko, co czujemy, wymaga natychmiastowego zakończenia czy zewnętrznej odpowiedzi. Czasami intensywne myślenie o kimś jest jedynie odbiciem czegoś głębszego, domagającego się uwagi w nas. A co, jeśli zamiast szukać tej osoby na zewnątrz, poszukałbyś w sobie tego, co ona reprezentuje? Być może jest to pragnienie połączenia, przynależności, a nawet akceptacji. Ile razy próbowałeś uciszyć umysł, ale on upierał się, by powtarzać imię kogoś, twarz, moment? A co jeśli w tym momencie, zamiast walczyć z myślą, zapytałbyś siebie, co to próbuje mi pokazać o mnie? Być może ta osoba reprezentuje część ciebie, która wciąż szuka uzdrowienia, uznania lub miłości. Jung nauczył nas, że wszystko, co nas przyciąga lub niepokoi, ma coś do ujawnienia. I tutaj pojawia się prawdziwa magia samopoznania. Kiedy zamiast szukać odpowiedzi na zewnątrz, w wiadomościach, znakach czy zachowaniach innych, kierujemy wzrok do wewnątrz i pytamy siebie szczerze, co potrzebuję poczuć, czego ta więź próbuje mnie nauczyć.
Często to, co nazywamy obsesją, jest w rzeczywistości wezwaniem duszy, by wrócić do domu. Być może jesteś zapraszany do zaopiekowania się częściami siebie, które były zapomniane. Być może ta osoba, która żyje w twoich myślach, jest tylko lustrem, symbolicznym odbiciem czegoś, co musi być zobaczone, przyjęte i przekształcone. I tak, mogą istnieć więzi dusz, duchowe kontrakty, niewytłumaczalne rezonanse, ale przed tym wszystkim jesteś ty. Istnieje twoje centrum, twoje serce, twoja energia. I od tego wszystko się zaczyna. Więc zanim zapytasz, dlaczego nie mogę przestać myśleć o tej osobie, Swinga, spróbuj zapytać, co ta myśl próbuje mi pokazać o mnie. To jest klucz. Nie do siłowego usunięcia obecności drugiej osoby z twoich myśli, ale do uwolnienia się od nieświadomej zależności, która cię do nich wiąże. Czasami prawdziwa miłość polega na pozwoleniu duszy drugiej osoby, by podążała swoją drogą, nawet jeśli jest to z dala od nas. Innym razem chodzi o przyjęcie tej więzi i świadome jej przekształcenie. A teraz chcę wiedzieć od ciebie. Czy przeżyłeś kiedyś coś podobnego? Czy czułeś kiedyś tego rodzaju intensywne, prawie niewytłumaczalne połączenie z kimś? Jak wyglądał ten proces dla ciebie? Podziel się w komentarzach. Rozwijajmy się razem poprzez historię innych. A jeśli ten film przyniósł ci jasność, akceptację lub po prostu to uczucie wow, to miało dla mnie sens, zostaw swój like, zapisz się do kanału i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych treści. Tutaj idziemy razem. Krok po kroku, ale zawsze w kierunku naszej najgłębszej prawdy. Do zobaczenia w następnym filmie.